Deus virtutum convertere et Domine converte nos.
W mrocznych korytarzach klasztoru Święta Klary panowała cisza tak gęsta, że zdawała się być czymś więcej niż tylko brakiem dźwięku, przypominała obecność, prawie namacalną, obecną w każdej kamiennej ścianie i w każdym zakamarku budowli, która trwała od stuleci. Ten spokój był jak żywa istota, wypełniająca powietrze ciężarem dawnych modlitw i nieprzerwanej tradycji. A jednak pod powierzchnią tej ciszy zaczynało się coś rodzić, coś, o czym nikt nie miał odwagi mówić głośno. Mnisi chodzili powoli po krużgankach, ich kroki były jak echo minionych pokoleń, dalekie, prawie nierealne. Nic nie zdradzało nadchodzących wydarzeń. Życie wewnątrz murów toczyło się swoim rytmem. Liturgia godzin, modlitwy o ustalonej porze, recytacje psalmów, wszystko pozostawało niezmienne, jak od setek lat. To codzienne oddanie Chrystusowi było dla braci czymś nienaruszalnym, filarem istnienia. Jednak tego dnia cisza została przerwana. Do bram klasztoru dotarł posłaniec z Rzymu, niosąc list opatrzony papieską pieczęcią. Wiadomość, którą przyniósł, wstrząsnęła sercami mnichów klasztor Święta Klary, istniejący nieprzerwanie od pięciu wieków, miał zostać zamknięty na mocy decyzji samego papieża Leona czternastego. Opat Mateusz, starzec o włosach białych jak śnieg i oczach pełnych mądrości, przyjął list w milczeniu. Jego dłonie drżały nie ze strachu, lecz z poczucia wagi chwili. Gdy otworzył dokument, słowa uderzyły go niczym grom. Zamknięcie natychmiastowe. W ciągu jednego miesiąca wszyscy bracia mają opuścić klasztor. Głos opata, gdy odczytał fragment, brzmiał jak dzwon żałobny, odbijający się od wiekowych murów. Mnisi siedzieli w refektarzu w głębokim milczeniu. Niektórzy spuszczali głowy, inni trzymali mocno różańce, jakby te proste paciorki mogły ich zakotwiczyć w wierze, która nagle zdawała się chwiać. W oczach jednych widać było gniew, w oczach innych rozpacz, a w oczach najmłodszych bezradne pytanie: dlaczego? Opat przypomniał im słowa z Ewangelii Mateusza o winie nowym i starych bukłakach. Tłumaczył, że być może papież widzi klasztor jak naczynie zbyt zużyte, by utrzymać nową siłę Kościoła. To nie mury tworzą naszą wiarę, mówił, lecz my sami, jako żywe kamienie świątyni, o których pisał święty Piotr. Decyzja Leona czternastego podzieliła Kościół. W Rzymie jedni nazywali go prorokiem i odważnym reformatorem, inni zaś oskarżali o pychę i niszczenie tradycji. Dla wielu wiernych zamknięcie klasztoru było ciosem w serce. Przez pięćset lat to miejsce było ostoją modlitwy, wiedzy i służby.
Archiwa pełne manuskryptów, księgi opisujące życie świętych, relikwie, wszystko to miało zostać przeniesione w pośpiechu. Każdy przedmiot zdawał się nieść na sobie ciężar wieków. Mnisi przygotowywali się do odejścia. Młodzi pakowali księgi i dokumenty, starsi patrzyli na każdy kąt klasztoru z nostalgią. W ich sercach rodziło się pytanie, czy wiara przetrwa bez murów, które były jej świadkami. Opat powtarzał im słowa z Księgi Przysłów. Zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Tamtej nocy, przy blasku księżyca wpadającego przez witraże, opat Mateusz klęczał w kaplicy i szeptał modlitwę. Panie, prowadź nas w tej zmianie. Spraw, byśmy nie utracili ducha, nawet jeśli utracimy to miejsce. O świcie, kiedy pierwsze promienie słońca oświetliły opustoszałe krużganki, było jasne, że kończy się pewna epoka. Jednak w sercach mnichów, mimo smutku, tliła się nadzieja, nadzieja, że choć klasztor zniknie, ich modlitwy, wiara i posłannictwo pozostaną żywe i nieśmiertelne. W ogromnej bibliotece klasztoru, gdzie półki sięgały aż po sklepienie i uginały się pod ciężarem starych woluminów oprawionych w skórę, opat zebrał najmłodszych braci, aby przemówić do nich w tej trudnej chwili. Wśród zgromadzonych znalazł się brat Szymon młody, pełen pytań i wątpliwości, oraz brat Andrzej, dojrzały mnich, którego powaga dorównywała samemu opatowi. Moi drodzy, zaczął opat spokojnym, ale mocnym głosem, wiem, że decyzja o zamknięciu klasztoru sprawia nam ból i budzi lęk. Jednak nasze powołanie nie kończy się na tych murach. Nasza misja trwa wszędzie tam, gdzie Bóg nas pośle. Brat Szymon podniósł głowę, a w jego oczach błyszczała świeża rana duchowa. Ojcze, powiedział, jak możemy zachować istotę naszego życia zakonnego, skoro odbierają nam miejsce, które kształtowało każdą naszą modlitwę i każdy gest. Wszystko, co robiliśmy, było związane z tymi krużgankami, z tym ogrodem, z codzienną rutyną. Opat spojrzał na niego z czułością, ale i powagą. Synu, istota naszego powołania nie tkwi w murach ani przedmiotach, ale w tym, co zasialiśmy w sercach ludzi, których spotkaliśmy, i w wierze, którą nosimy w sobie. Jeśli naprawdę chcemy oddać cześć naszym poprzednikom, musimy nauczyć się kontynuować ich dzieło poza tym miejscem. Tymczasem w pobliskim mieście wieść o zamknięciu klasztoru rozeszła się błyskawicznie, niczym ogień po suchej trawie. Mieszkańcy wspominali historię o mnichach, którzy pomagali w szpitalach, w szkołach i w przytułkach. Wzburzenie mieszało się z podziwem, jedni nie mogli pojąć, jak Stolica Apostolska mogła podjąć tak drastyczną decyzję bez konsultacji. Inni milczeli z niedowierzaniem. Do klasztoru przybyła także lokalna dziennikarka, Lucia Ferrero, której udało się uzyskać zgodę na krótką wizytę. Z aparatem w dłoni spacerowała po krużgankach, filmując i fotografując codzienne życie mnichów. Jej obiektyw uchwycił światło przenikające przez witraże, twarze zakonników pochylonych nad pakowaniem starych ksiąg i naczyń liturgicznych. To wygląda tak, jakby cała historia była właśnie pakowana do pudeł, szepnęła do siebie. Każdy krok tutaj to fragment wieków, które znikają. O upat Mateusz, który nadzorował archiwizację, usłyszał jej słowa i spokojnie odpowiedział. Nic nie znika, pani Ferrero. To wszystko, co tutaj widzimy, żyje dalej w naszej pamięci i w naszych czynach. Klasztor może zamknąć swoje drzwi, ale historia i duchowość nigdy nie umierają, jeśli ktoś je niesie dalej. Wieści o decyzji papieża szybko dotarły do internetu, stając się tematem szeroko komentowanym. Jedni określali papieża prorokiem, inni niszczycielem tradycji. Słowa z listu do Rzymian dwunastu i dwóch dziesiątych nabierały nowego znaczenia. Nie upodabniajcie się do tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu waszego, abyście mogli rozeznać, jaka jest wola Boża. Wielu twierdziło, że papież Leon czternasty właśnie to czynił, odrzucał konformizm, był Kościół od wewnątrz. Gdy do klasztoru przybyli wysłannicy Watykanu, atmosfera stała się jeszcze bardziej napięta. Dwaj duchowni przywieźli szczegółowe instrukcje dotyczące transportu relikwii i dokumentów historycznych. Jeden z nich, młody brat Anselm, oznajmił, wszystko musi być spisane, opisane i przeniesione w ciągu trzech tygodni. Bez wyjątków. Mnisi przyjęli to w ciszy, ale z godnością. Opat Mateusz odpowiedział, zrobimy, co trzeba, lecz pamiętajcie, naszą pierwszą troską jest zachowanie duchowej integralności tego miejsca i tych, którzy tutaj służyli. Następne dni przyniosły jeszcze większe zainteresowanie mediów. Nagłówki krzyczały o ataku na tradycję, o rzekomym upadku dziedzictwa. Obrońcy zabytków religijnych organizowali protesty, inni zaś twierdzili, że to konieczny krok ku odnowie Kościoła. W sercach mnichów rosło napięcie, lecz wraz z nim także determinacja. Wiedzieli, że nawet jeśli mury klasztoru przestaną istnieć, ich modlitwy i wiara będą trwały. Na placach mas zaczęły zbierać się grupy wiernych, którzy z pasją i emocją dyskutowali o znaczeniu duchowym i historycznym klasztoru. Jedni bronili go jako miejsca świętego, inni postrzegali decyzję Stolicy Apostolskiej jako znak czasu, nieuniknioną zmianę. Młody brat Szymon, wrażliwy na każde wydarzenie, chodził niespokojnie między regałami pełnymi ksiąg, jakby szukał w nich odpowiedzi na pytania, które paliły jego serce. W pewnej chwili zatrzymał się, dotykając dłonią oprawionego w skórę woluminu. Zauważył to brat Andrzej, starszy i doświadczony, który od lat służył w klasztorze. Zbliżył się powoli i położył dłoń na jego ramieniu.
Bracie, powiedział niskim, spokojnym głosem, musimy zachować spokój. Historia naszej wiary pokazuje, że żadne trudności nie mogą być zwyciężone paniką, lecz cierpliwością, mądrością i ufnością. Ale czy to sprawiedliwe? Odparł Szymon ze wzburzeniem. Jak mogą zamknąć miejsce, w którym tyle pokoleń modliło się i służyło Bogu? Andrzej spojrzał w stronę pustych krużganków, które jeszcze niedawno rozbrzmiewały śpiewem i modlitwą. To nie kwestia sprawiedliwości, odpowiedział po chwili, lecz zmiany. Zmiana zawsze boli, lecz nasza misja się nie kończy. Nasza wiara nie opiera się na murach, ale na tym, co nosimy w sercu. Musimy zachować tę iskrę i przenieść ją tam, dokąd poprowadzi nas Pan. W tym samym czasie w Rzymie atmosfera stawała się coraz bardziej napięta. W korytarzach Watykanu toczyły się gorące debaty. Kardynałowie o poglądach konserwatywnych twierdzili, że zamknięcie klasztoru tworzy niebezpieczny precedens. Jeśli dziś zamykamy jeden klasztor, mówił podczas tajnego zebrania kardynał Kren, to jutro możemy zacząć zamykać diecezję, parafie, całe wspólnoty. To nie reforma, to atak na tradycję, która była fundamentem Kościoła przez stulecia. Na te słowa odpowiedział młodszy kardynał, zwolennik papieża Leona czternastego. Eminencjo, papież nie chce zniszczyć tradycji, ale ją oczyścić. Prawdziwa siła wiary nie tkwi w murach ani w tytułach, lecz w miłości i służbie. Czyż Pismo Święte nie ostrzega nas przed czczeniem samej formy zamiast samego Boga? Przytoczył słowa proroka Izajasza. Ten lud zbliża się do mnie swoimi ustami i czci mnie wargami, lecz serce jego daleko jest ode mnie. Ich cześć wobec mnie stała się tylko wyuczonymi nakazami ludzkimi. Kardynał dodał, Ojciec Święty pragnie zerwać z tą pustą formalnością i obudzić w ludziach żywą, autentyczną wiarę. To możliwe, odparł chłodno kardynał Kren, lecz ryzyko zgorszenia jest ogromne. Ludzie nie zrozumieją. Zburzenie równowagi utrzymywanej przez wieki może przynieść chaos. Tradycja jest naszą kotwicą, a papież tę kotwicę przecina. Nie, eminencjo, odpowiedział jego młodszy rozmówca, tradycja nie jest fundamentem. Jak pisał święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian trzy i jedenaście setnych emotikon smutek, fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego, jak ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. To na nim budujemy, a nie na murach czy rytuałach. Leon czternasty chce, byśmy budowali na złocie i drogich kamieniach, a nie na słomie i drewnie. Podczas gdy w Rzymie toczyły się teologiczne spory, w samym klasztorze mnisi musieli zmierzyć się z codzienną rzeczywistością. Napięcie rosło, bo wiedzieli, że muszą pogodzić posłuszeństwo wobec papieża z odpowiedzialnością za ochronę świętych ksiąg i relikwii. Opat Mateusz zebrał wszystkich braci w refektarzu, gdzie złote światło popołudnia wpadało przez wysokie okna, malując długie cienie na drewnianych stołach. Moi bracia, zaczął, stoimy przed próbą, która wymaga od nas odwagi i rozwagi. Pamiętajcie słowa Pana. Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga.
Naszym obowiązkiem jest być posłusznymi, lecz także wiernymi naszym sumieniom. Brat Szymon podniósł rękę, a jego twarz zdradzała lęk. Ojcze, a jeśli nasze posłuszeństwo zostanie uznane za zdradę? Jak możemy mieć pewność, że nasze działania są właściwe? Opat spojrzał na niego z łagodnością. Nasze czyny mierzy się intencją, nie opinią świata. Jeśli działamy z miłością, wiarą i szacunkiem, idziemy właściwą drogą. Spójrz na Abrahama, Pan wezwał go, by opuścił swój dom i ziemię, nie wiedząc, dokąd idzie. A jednak poszedł, kierowany posłuszeństwem i wiarą. I właśnie dlatego jego przykład żyje wśród nas do dziś. Nagle ciszę przerwał stukot kroków posłańca. Wniósł list zaadresowany bezpośrednio do opata. Mateusz otworzył go ostrożnie i przeczytał na głos. Umiłowani bracia, decyzja o zamknięciu klasztoru święta Klary musi zostać przeprowadzona z najwyższym szacunkiem i rozwagą. Żaden rękopis, żadna relikwa, żadne dzieło sztuki nie może ulec zniszczeniu. Ufajcie, że wasza gorliwość pozwoli, aby historia i wiara trwały dalej poza tymi murami. Z modlitwą Leon czternasty. Na salę spłynęło westchnienie ulgi. Rozkaz papieża pozostawał w mocy, ale ton listu pokazał, że nie chodziło o zniszczenie, lecz o przeniesienie dziedzictwa. Było to wezwanie nie do ślepego posłuszeństwa, lecz do świadomej lojalności takiej, która zachowuje równowagę między autorytetem a sumieniem. Tego samego wieczoru, gdzie mnisi pakowali księgi do skrzyń, do klasztoru zaczęli zjeżdżać dziennikarze, kamery i fotoreporterzy. Wszystko zostało wystawione na oczy świata. Brat Szymon spojrzał przez okno na ogród, gdzie zwiędłe kwiaty przypominały o przemijaniu. Dlaczego wszystko musi być tak publiczne? Wyszeptał. Bo świat musi zobaczyć, odparł brat Andrzej, kładąc mu rękę na ramieniu, że wiara nie umiera, nawet gdy zamykają się mury. Nasze świadectwo ma świecić jak miasto na górze. Nasza siła tkwi w sercach, nie w kamieniach. Tak jak w polu trzeba wyrwać chwasty, aby pszenica mogła wzrastać silna i zdrowa, tak również Kościół potrzebuje czasem bolesnych decyzji, by o swoje życie wewnętrzne. W oczach papieża Leona czternastego klasztor świętej Klary, mimo swej świętości i wielowiekowej historii, zaczął być postrzegany nie jako źródło życia duchowego, lecz jak roślina, która wysysała energię i zasoby, które mogłyby służyć całej wspólnocie wiernych. Decyzja o jego zamknięciu była dla wielu niezrozumiała, a dla mnichów ciosem w serce, bo przecież to tu przez pięć stuleci modlitwa i cisza budowały atmosferę świętości. Tej ostatniej nocy zakonnicy zgromadzili się w kaplicy, by czuwać na modlitwie. Migotanie świec rzucało tańczące cienie na stare freski, jakby obrazy same chciały pożegnać swój dom. Ojciec Mateusz uniósł oczy ku krzyżowi i z szeptem, który bardziej przypominał westchnienie niż głos, prosił. Panie, obdarz nas siłą, abyśmy nie tylko wykonali Twoją wolę, lecz także zachowali serca historię i wiarę powierzoną naszym dłoniom.
Echo tych słów napełniło kaplicę niczym ostatni hymn. Każdy brat, choć przygnieciony smutkiem i niepewnością, odnalazł w tej modlitwie nowy sens. Nie chodziło już tylko o posłuszeństwo, lecz o misję zachowania ducha miejsca, które przez tyle pokoleń było świętym znakiem Bożej obecności. Świt kolejnego dnia przyniósł obraz przygotowań. Skrzynie były starannie zapieczętowane, księgi i relikwie spakowane z największą troską. Mnisi, niosąc te bezcenne skarby, czuli, jak ciężar drewna i pergaminu miesza się z ciężarem ich serc. Za murami czekał już tłum, jedni pełni ciekawości, inni wzburzeni. Gazety pisały o tradycji kontra reforma, a papież w Rzymie otrzymywał raporty o każdym kroku. W jego umyśle dominowała wizja Kościoła, który musi na nowo odnaleźć swoje prawdziwe oblicze, nie w rytuałach i w murach, ale w autentycznym świadectwie służby i miłości. W Rzymie, wśród kardynałów i teologów, narastały napięcia. Konserwatyści widzieli w tej decyzji groźny precedens, obawiając się, że jeśli można zamknąć jeden klasztor, jutro można odebrać tożsamość całym diecezjom. To nie reforma, to atak na fundamenty. Grzmiał kardynał Kren podczas tajnej narady. Jednak młodszy kardynał Ojna odpowiedział z równą stanowczością. Nie niszczymy tradycji, lecz ją oczyszczamy. Sednem wiary nie są mury ani tytuły, ale serce oddane Bogu. Przytoczył słowa proroka Izajasza o ludziach, którzy czczą Boga tylko ustami, lecz ich serca są daleko od Niego. Wieść o zamknięciu klasztoru rozlała się po całej Italii niczym wezbrana rzeka. Na placach wybuchały dyskusje. Jedni krzyczeli o profanacji, inni mówili o odważnym kroku ku przyszłości. Dla jednych był to skandal, dla innych znak nadziei. Dziennikarze rejestrowali każdy gest, jakby chcieli uchwycić na obrazach moment narodzin nowej epoki w Kościele. W samym klasztorze zakonnicy zmagali się nie tylko z emocjami, ale też z praktycznymi obowiązkami. Trzeba było dopilnować, by żaden rękopis, żadna relikwa nie uległa zniszczeniu. Każdy przedmiot jest świadkiem naszej historii, mówił ojciec Mateusz, przesuwając dłonią po starym manuskrypcie. Nie wolno nam pozwolić, aby zgiełk świata je pochłonął. Nasza misja nie kończy się wraz z zamknięciem drzwi. Brat Andrzej dopowiedział spokojnie, ona dopiero się zaczyna. Pod wieczór, gdy ostatnie skrzynie opuszczały mury, cisza ogarnęła korytarze. Bracia pożegnali się z miejscem, które było ich domem, szeptem modlitwy i łzami. Miasto wokół wrzało, ale w sercach mnichów zapanował pokój i świadomość, że wierność Bogu nie zależy od kamieni, ale od żywej wiary, którą niosą dalej. Papież Leon czternasty, modląc się w domu świętej Marty, wiedział, że rozpoczął proces, którego nikt już nie zatrzyma. Dla jednych dramat, dla innych odrodzenie, ale dla wszystkich początek nowego rozdziału historii Kościoła.
W murach domu świętej Marty papież Leon czternasty zatrzymywał się często przed skromnym krzyżem z drewna, który wisiał na ścianie jego prywatnej kaplicy. Wiedział, że każdy krok, każda decyzja, każde słowo zostaną zapisane w historii, a przyszłe pokolenia spojrzą na niego albo jak na bohatera, albo jak na szaleńca. I chociaż świat wokół niego kipiał od komentarzy, spekulacji i krytyki, jego serce pozostawało niewzruszone. Wierzył głęboko, że Kościół nie może już dłużej tkwić w skostniałych strukturach i w kulcie formy, lecz musi powrócić do źródła, do Ewangelii prostej, bliskiej ludziom ubogim, opuszczonym i tym, którzy od dawna zapomnieli, czym jest prawdziwa moc Bożego Słowa. Zamknięcie klasztoru świętej Klary, choć dla wielu wyglądało na czysto administracyjny akt, w rzeczywistości było momentem przełomowym, punktem zwrotnym, który mógł naznaczyć całe jego pontyfikaty i może nawet przyszłość samego Kościoła. Nie był to zwykły rozkaz, było to symboliczne zerwanie z wielowiekowym systemem myślenia, wyzwanie rzucone wiekom tradycji, które dla jednych były błogosławieństwem, a dla innych ciężarem. Następne dni przyniosły falę reakcji niczym sztorm, który uderza w brzeg. Listy i wiadomości napływały do Watykanu z każdego zakątka świata, jedne pełne wdzięczności i podziwu, inne nacechowane oburzeniem i oskarżeniami o herezję. Teologowie dyskutowali, dziennikarze pisali bez wytchnienia, a wierni w różnych krajach spierali się przy stołach i w parafach. Sam papież, chociaż przygotowany na kontrowersje, był zaskoczony ogromem emocji, jakie wywołała jego decyzja. W kurii rzymskiej kardynałowie o poglądach tradycjonalistycznych milczeli przez długie dni, rozważając, jak wypowiedzieć swoje zastrzeżenia, aby nie wywołać otwartego konfliktu z Ojcem Świętym. Niektórzy z nich spotykali się potajemnie, planując możliwe strategie obrony dawnego porządku. Jednak wszystkie te próby napotykały mur niezachwianej determinacji Leona czternastego, który nie odpowiadał na krytykę oskarżeniami, lecz świadectwem. Wychodził do ludzi, odwiedzał szpitale, parafie i domy biednych, rozmawiał z młodymi duchownymi, którzy szukali wskazówek. Jego przesłanie pozostawało niezmienne. Prawdziwy Kościół nie żyje w marmurowych pałacach, ale w codziennym darze siebie, prostym akcie służby. Sam klasztor świętej Klary nie zniknął z powierzchni ziemi. Przemieniono go w centrum pamięci, archiwa, rękopisy i dzieła sztuki zostały zabezpieczone i przeniesione do bibliotek oraz muzeów. Utworzono specjalną komisję, składającą się nie tylko z duchownych, lecz także z historyków i świeckich, aby pięć wieków modlitwy i tradycji mogło pozostać dostępne dla przyszłych pokoleń. Tak, jakby zamknięte drzwi nie oznaczały końca, lecz początek nowej drogi dla samego miejsca.
Media, które początkowo reagowały z drwiną i sceptycyzmem, zaczęły dostrzegać głębszy sens decyzji papieża. Zaczęły pojawiać się świadectwa z parafii całego świata, gdzie duchowni inspirowali się nauczaniem Leona, odchodząc od przepychu i skupiając się na wspólnocie i ubogich. Powoli zaczynało się mówić, że autorytet Kościoła nie jest już mierzony tytułami ani ceremoniami, ale prawdą życia, które staje się przykładem. W jednej z cichych nocy papież powrócił do swojej kaplicy. Medytując przy prostym krucyfiksie, myślał o tym, jak historia oceni jego czyny. Wiedział, że krytyka nie ustanie, ale również dostrzegał, że coś głębokiego już się dokonało, że wiara nie potrzebuje ciężkich struktur ani nienaruszalnych tradycji, by być żywa. Wiara oddycha, idzie obok człowieka, towarzyszy mu w biedzie i nadziei. Ostatnim gestem tej nocy było spojrzenie na mały drewniany krzyż, który przypominał mu o czasach Peru, kiedy mieszkał pośród najuboższych. Na jego usta pojawił się szept: jeśli to jest zgorszenie, niech nim będzie. I w tej chwili wydawało się, że Kościół, choć rozdarty, znów klęknął nie przed światem i jego historią, ale przed własnym powołaniem służyć, uczyć i kochać. Zamknięcie klasztoru świętej Klary nie było końcem, lecz początkiem nowej epoki, w której każdy wierzący miał odpowiedzieć sobie na pytanie, co znaczy naprawdę chodzić z Bogiem i zacząć pisać tę odpowiedź własnym życiem.